Z tych 5 wygranych pojedynków 3 wygrała przed czasem. Najdłuższy dystans to 6 rund. Tyle boksowała Aida Halac. No i popatrzmy.
Ale Kalaba już bardzo złe wrażenie na mnie sprawia po 10 sekundach walki.
Oj, już lewy prosty. Proszę zobaczyć, jak schowała się za podwójną gardą Aida Halac. Też ustawione nogi w linii u Merimy Kalaby. Kompletnie nie ma gardy.
Nie jest przygotowana do boksowania, ewidentnie.
Nie, tutaj
Kalaba.
oczywiście trzeba oddać szacunek Merimie Kalabie, że zdecydowała się wejść do ringu, zdecydowała się podjąć. Ależ potężne uderzenie. No. Aida bez najmniejszego problemu wyczekała, trafiła potężnym prawym sierpowym i jak rażona piorunem Merima Kalaba padła na deski. No to jest to, o czym mówiłem. Boks kobiecy w takim wydaniu, kiedy jest taka dysproporcja. Rozkłada ręce Aida, proszę zwrócić uwagę, tu widać, że to jest pięściarka przygotowana. Nie rusza do przodu. Merima Kalaba, te ciosy, które ona zadaje, to trudno nazwać też ciosami. O, kolejne bardzo mocne uderzenie, mocny lewy sierpowy, którym zahaczyła. Znowu, no, nie ma sensu.
No to może się ciężkim nokautem skończyć.
Nie, ta walka nie ma sensu. Ta walka kompletnie nie ma sensu. Wydaje mi się, że sędzia powinien 2-3 mocne ciosy na korpus.
No widzimy, z klinczem ma też ogromne problemy Kalaba. No takich walk nie powinno być i to trzeba powiedzieć otwarcie.
Otwarcie, nie. O, już Kalaba już nie ma ochoty walczyć. Koniec. Chociaż dwa mocne ciosy na korpus. Widać też, że Aida nie chce zrobić krzywdy rywalce. Widzi, że jest zdecydowanie lepszą zawodniczką. Balans ciała, może sobie popracować właśnie nad takimi elementami technicznymi. Nie zadaje ciosu. O, teraz na odczepnego.
Ja myślę, że jakbyśmy podłożyli tutaj dźwięk z Benny'ego Hilla, to chyba by pasowało do tego, co robi Kalaba.
No nie. Ucieka Kalaba. To nie ma sensu. O, kolejne mocne uderzenie.
Zdegustowana ewidentnie Aida Halac.
No Aida, no tak, bo to nie ma sensu, żeby wstawała. Koniec, po walce, tak, to jest słuszna, jedyna słuszna decyzja. Aida, no to nie jest przeciwniczka dla Aidy, kompletnie, a wydaje mi się, że Merima Kalaba w ringu to kompletne nieporozumienie, patrząc na to, w jaki sposób poruszała się ta zawodniczka, cokolwiek robiła. Aida widać było, że nie wkładała. No nic, spuśćmy zasłonę milczenia na to, co oglądaliśmy przed momentem.
Szkoda, szkoda Merimy Kalaby. Widać, że jeżeli trenuje boks, to rzeczywiście w formie fitnessu prawdopodobnie i tego, by w miarę utrzymywać formę, na pewno bynajmniej nie w takiej formie, w jakiej boks trenuje Aida Halac, która tutaj było i wejście, i też muskulatura, przygotowanie i sposób boksowania, podwójna garda.
Szanowni Państwo, przez TKO w drugiej minucie 15 sekundzie pierwszej rundy pojedynek wygrywa Aida Halac!
No, trzeba powiedzieć też otwarcie, że boks olimpijski pań to jest zupełnie inna dyscyplina sportu, bo tam rywalizują absolutnie najlepsze dziewczyny z danego kraju. Tutaj Aida Halac pewnie jest jedną z lepszych w Bośni i Hercegowinie, ale Kalaba na pewno nie.
Nie, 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 to Merima Kalaba to naprawdę jest nieporozumienie, jeżeli chodzi o boks i ja uważam, że ta zawodniczka nie powinna już więcej wychodzić do ringu, bo
Aida Halac zwyciężczynią tego pojedynku, a my już powoli przygotowujemy się, proszę Państwa, do walki wieczoru. Przypominamy jeszcze dziś przed Państwem licytacja, na którą serdecznie Państwa zapraszamy.
już praktycznie...
Dochód, całkowity dochód przeznaczony będzie właśnie na podopiecznych Przemka Opalacha, czyli tego zawodnika, który dziś w walce
A powiedziałbym, że pieniądze to nie wszystko chyba i nie ma sensu w ten sposób szukać
No dobrze,
wieczoru
wypłaty.
Piotr, spuśćmy zasłonę milczenia, koniec, kończymy ten temat.
będzie walczył i dla jego podopiecznych Wilków.
Było, minęło.